Dobra, przypadkowo się wyłączyła kamera, więc to jest część druga. Jeśli nie oglądaliście część pierwszej, to oglądajcie część drugą. Tu na nasz samochód, zobaczcie. Dobra. Możemy... Ja wam nagram piosenkę, moją piosenkę wymyśloną przeze mnie. Dobra. No, ruszać. Dobra. Będą widzieć, jak jedziemy.
Przewrócisz się, Stachu.
No i już tylko się zapnę.
Przewróć się.
Dobra, spadł telefon. Każdemu to się zdarza. Dobra. Jedziemy. Pamiętajcie. Pa, widzimy się później. Okej, zapomniałem wam e, tej piosenki zaśpiewać. Dobra, e, dla was piosenka Believer z Marian spod Biedronki. O, spod Biedronki, spod Biedronki, Marian, ma Marian. O, spod Biedronki, spod Biedronki, Marian, ma Marian.
O Marian!
Dobra, e, to jest takie krótkie, wiem, e, sam to wymyśliłem.
O!
Jeszcze coś dorobimy e, z moimi kolegami, no to, e, to nagram później, okej? Okej, zobaczcie, jak jedziemy. Przydałoby się tu przyczepka taka, żeby mogli patrzeć, jak jedziemy. Dobra. Czujnik parkowania. Toyota hybryda. Dobra, możemy. Jeśli to będzie nudne, wyłączcie ten filmik. Albo po prostu pomińcie, bo może później jeszcze coś włączymy. Jest to trochę tak
Trzymaj, bo spadnie, zahamuj i spadnie, Stachu.
tak trzymać.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Eee, ciekawe ile mam łapek w górę, jeszcze nie patrzałem. Dobra, wiecie co? Na tym zakończymy ten filmik na czerwonym świetle. No i nara.